Z tej strony Kuba Pyrka z Gramy na Maxa. Witam was bardzo serdecznie i bardzo gorąco, bo na dworze jest niemiłosierny upał, a wiadomo, jak jest upał, no to siedzimy w domu, chowamy się w cieniu i gramy na maxa. Na konsolach, na PC, na czym tylko się da. Wiem, że się mnie tutaj nie spodziewaliście i wiem, że się mnie nie spodziewaliście tutaj tak szybko. Mam jednak nadzieję zaglądać na YouTube'a tak często, jak się tylko da. Nasi dziennikarze Gramy na Maxowi oraz redaktorzy przygotowują ciągle coraz to świeższe informacje z branży gier wideo, tylko po to, żebym mógł wam je przekazać. Przejdźmy więc do programu, w którym będzie o polskim American Nightmare, aktualizacji PlayStation Store, nowym odcinku GnM Charts oraz o nowej wersji konsoli PlayStation 3. Jak zapewne wszyscy wiecie, Alan Wake's American Nightmare wyszedł na Xboxa 360, ale również na nasze kochane blaszaczki, czyli na pecety. Dlaczego o tym mówię? Ano dlatego, że Cenega opublikowało informację, że ma zamiar wydać tą grę w pudełkowej wersji wraz z kinową lokalizacją w przystępnej cenie w połowie wakacji. Cena sugerowana to 29,99. Oczywiście grę będzie można również nabyć w dystrybucji cyfrowej w sklepie Move Digital. Gra będzie miała zaimplementowane polskie napisy. Jak dodaje Mateusz Widut, Alan Wake's American Nightmare nie wymaga do uruchomienia swojej podstawowej wersji. Produkcja jest samodzielnym spin-offem serii. A teraz przyjemna informacja dla posiadaczy konsoli PlayStation 3. Od wczoraj, czyli od 4 lipca, uświadczymy w sklepie PlayStation Store ogromnych obniżek cen. Możemy kupić na przykład Renegade Opsa Complete Edition za 36 zł albo Tomb Raider Underworld za 44 zł. Osobiście, gdybym jeszcze nie miał tej gry, kupiłbym Just Cause 2 Ultimate Edition już za 54 zł. Naprawdę świetny sandbox, do którego sam ciągle wracam. Niesamowity zżeracz czasu, naprawdę polecam wam wszystkim. Żeby sprawdzić inne obniżki cen, pełnych gier, dodatków, może jakieś dema się pojawiły na PlayStation Store, zapraszam do linku w opisie, gdzie znajdziecie pełną listę aktualizacji. Od wczorajszego wieczoru na gramynamaxa.pl znaleźć możecie najnowszy odcinek GnM Charts. To już 30. odcinek, jest to podcast muzyczny traktujący o soundtrackach z gier. Tworzony jest przeze mnie, czyli przez Jakuba Pyrka oraz w tym przypadku przez Krzysztofa Skułę, czyli mojego kolegę i przyjaciela redakcyjnego. Opowiadamy w nim o muzyce z gier i tworzymy dla was listę. Jest tam 13 utworów, co tydzień wpada nowa propozycja, którą wy nam przysyłacie, wy głosujecie na tą listę, wy ją kreujecie. My wam opowiadamy o grach, z których ta muzyka pochodzi oraz o twórcach tej muzyki i kompozytorach. Link do podcastu znajdziecie pod filmikiem. Dzisiejszy program zakończę newsem od Mateusza Zdanowicza. Sony pracuje nad nową wersją PS3. Czy Slimkę od Sony da się jeszcze odchudzić? Wygląda na to, że można, o ile wierzyć Amerykańskiej Federacji Komisji Łączności.
W jednym z dokumentów na stronie FCC, czyli Federalnej Komisji Łączności, możemy przeczytać, że Sony szykuje coś, co określa nazwą model CEH 4001X. Różne serwisy internetowe od razu zauważyły ten wpis i zaczęto zastanawiać się, czy chodzi o PS3 Super Slim. Pojawienie się nowego modelu PlayStation 3 jest prawdopodobne. Obecna wersja konsoli należy do serii oznaczonej liczbą 3000. Kto wie, być może nowa czarnulka zostanie zaprezentowana na Gamescomie? Warto pamiętać, że obecna Slimka została zapowiedziana właśnie na tych targach, tyle że w roku 2009. Na dzisiaj to już by było wszystko. Piszcie nam w komentarzach, czy wam się podobało i jak często byście chcieli widzieć takie podsumowanie newsów na YouTubie. Subskrybujcie nas, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, bo im większy support nam okażecie, tym ciekawsze i częstsze produkcje będą się tutaj pojawiały. Zaglądajcie do nas na facebook.com/gramynamaxa.pl oraz na gramynamaxa.pl. Artykuły do omawianych tematów znajdziecie podlinkowane pod filmikiem i zostały one przygotowane przez zespół dziennikarzy Gramy na Maxa. Na tym już kończę i życzę wam przyjemnego grania. Nieważne na czym, ważne, żebyście grali. I to na maxa.